To wiemy, jak to wyglądało na Nowym Targu. Niemcy fekalie wylewali na maszerujących do niewoli żołnierzy Westerplatte.
Po odparciu kilkudziesięciu szturmów nieprzyjaciela kapituluje polska składnica tranzytowa na Westerplatte. Polskie straty wśród 182-osobowej załogi to 20 zabitych i 20 rannych. Niemcy, żeby zdobyć Westerplatte, potrzebowali 3000 żołnierzy, kilkadziesiąt samolotów, ciężką artylerię naziemną oraz działa pancernika Schleswig-Holstein. Swoje zwycięstwo okupili liczbą 700 rannych i 300 zabitych. Żołnierze Westerplatte przez cały tydzień angażowali szesnastokrotnie większe siły niemieckie, odciążając inne odcinki frontu na wybrzeżu. Niemieckie pismo Illustrierter Beobachter nazwało Westerplatte Małym Verdun. Następnego dnia gestapo morduje jednego z obrońców składnicy, radiotelegrafistę Rasińskiego. Oprawcy chcieli wydobyć z niego tajemnicę polskich kodów i szyfrów, ale Rasiński nie zeznał nic. Jego kolegom w niewoli powiedziano, że powiesił się w celi.
Trzeba wyciągnąć wniosek z tej wypowiedzi jednego z oficerów, wyższych oficerów niemieckich. Aber warum so blutig? Ale dlaczego tak krwawo walczyliście? Niemcy walczą ekonomicznie, rozsądnie. Nie idą na udry, aż do ostatniej kropli krwi. Wycofują się i instalują wtedy środki techniczne.
Na wybrzeżu oddziały pułkownika Dąbka wciąż powstrzymują niemieckie natarcia. BBC rozpoczyna nadawanie codziennych programów po polsku. W pierwszej audycji ambasador RP Raczyński odczytuje orędzie do narodu polskiego premiera Anglii Chamberlaina. Cała ludność Wielkiej Brytanii z głębokim podziwem śledzi bohaterską walkę prowadzoną przez siły polskie przeciw nieprzyjacielowi, który wtargnął na polską ziemię. Wielka Brytania i Francja wstąpiły do wojny ze zdecydowaną wolą przyjścia ze wszystkimi swymi siłami z pomocą Polsce w jej walce przeciw agresji.
Na północy Niemcy podchodzą pod Nowogród, Łomżę i Wiznę. Oddziały 10. Dywizji Pancernej rozbijają na przedpolach Wizny polski pluton zwiadowczy i opanowują miasto. Polacy wycofują się z miasteczka za Narew na linię obrony, wysadzając za sobą most. Wieczorem niemieckie patrole przeprawiają się przez sąsiadującą z Narwią Biebrzę. Szybko jednak zostają wyparte przez oddziały polskie. Naczelne Dowództwo Sił Polskich oraz dowództwo Grupy Operacyjnej Narew, pomimo informacji o zbliżającym się zagrożeniu, błędnie oceniają kierunki niemieckiego natarcia. Ze sztabu przychodzi informacja i rozkaz o odwrocie grupy na południe. Nadciągającym żołnierzom oddziałów pancernych Guderiana polscy żołnierze spod Wizny będą musieli stawić samotny opór.
Po utracie Pułtuska armia Modlin rozpoczyna na swym prawym skrzydle odwrót na linię Bugu. Niemcy zajmują Toruń i podchodzą pod Inowrocław. Armia Poznań, zagrożona od południa po boju pod Uniejowem, wycofuje się do obszaru na zachód od Kutna, walcząc w okolicach Łęczycy. Armia Łódź bez łączności z dowództwem wycofuje się przez zatłoczone uciekinierami drogi. Podczas odwrotu pod Chechłem i Kowerowem rozbita zostaje jej 28. Dywizja Piechoty.
Każdy żołnierz inaczej odbiera te same Uderzenie te same, jedno pole walki, a przecież każdy jest inaczej, przeżywa to. Także to dzielą się swoimi wrażeniami, jak było, bo przecież trudno jest objąć całość, cały front działania, prawda?
Między Ujazdem, Spałą a Skarżyskiem Kamienną zbierają się porozbijane oddziały armii Prusy. W ich kierunku zmierzają jednostki trzech niemieckich korpusów armijnych. Bardzo zmęczone walką polskie oddziały wycofują się na wschód w kierunku Iłży, starając się przedostać za Wisłę, która ma stanowić nową, naturalną linię obrony. Dowództwo niemieckie przemieszcza swoje jednostki, aby nie dopuścić do przeprawienia się Polaków przez rzekę. Wieczorem jedna z kolumn trzeciej hitlerowskiej dywizji w okolicach Iłży natyka się na wojsko polskie. Rozpoczyna się bitwa pod Iłżą.
Armia Kraków zostaje zablokowana od północy. Kontynuując odwrót, część jednostek armii odskakuje na linię Nidy, prowadząc walkę pod Kazimierzem Wielkim. Niemcy przekraczają Nidzicę i podchodzą pod Nidę. Na południu armia Karpaty wycofuje się z Tarnowa. Niemcy przełamują obronę Dunajca, podchodzą pod Dębicę i zajmują Gorlice. Dowództwo armii decyduje o wycofaniu się na linię rzeki Wisłoka. W Berlinie podczas narady hitlerowcy decydują. Dla Polski nie przewiduje się ustanowienia rządu, lecz utworzenie całkowicie niemieckiej administracji. Przodujące warstwy ludności w Polsce winny być w miarę możliwości unieszkodliwione. Pozostałe warstwy ludności zostaną w jakiejś formie uciemiężone. W Moskwie Józef Stalin oświadcza, że Polska jako państwo faszystowskie uciskające Ukraińców i Białorusinów powinna zostać zlikwidowana.
Takie wydarzenia, jak żeśmy nacierali i artyleria po nas waliła, pociski się rwały i myśmy w takim jednym dole po pocisku, po wybuchu artyleryjskiego pocisku skoczyliśmy do tego dołu. I ja czuję, że coś naprawdę szepcze mnie do ucha, zmień stanowisko, zmień stanowisko, prawda? I krzyknę do kolegów, skok w lewo i w tym momencie, jak odskoczyli, pocisk trafia w te miejsce, gdzie myśmy byli. To są takie przeczucia jakieś podczas wojny, to bardzo często miałem, bardzo często. Takie jakby ostrzeżenie. Mówią, że to matka modli się, prawda, i jakiś tam opiekun czuwa, że mówi, czy masz postąpić tak czy inaczej.
W opuszczonej przez rząd i prezydenta Warszawie trwa budowa barykad. Wobec zbliżających się do miasta hitlerowców dyrektor Polskiego Radia Górecki wydaje polecenie zniszczenia nadajników stacji Warszawa 1 w Raszynie. Po jej wysadzeniu stacja milknie, a na jej falach zaczyna nadawać dywersyjna radiostacja niemiecka. Natychmiast jednak z fortów mokotowskich rozpoczyna nadawanie stacja Warszawa 2, słyszalna w Wilnie, we Lwowie i w całej Europie. Polacy zaminowują drogi prowadzące do miasta. Pancerny klin nieprzyjaciela jest w odległości 50 km od Warszawy.
Miasto przedstawia smutny widok. Na ulicach i po bramach rozłożyli się wynędzniali uciekinierzy. Są bezdomni i bezradni. Ludność, widząc ich nędzę, podaje im gorącą wodę, herbatę lub zupę. Miasto przekształca się w obronny bastion. Zniknęły różnice klas, wieku i płci. Gdziekolwiek pokaże się żołnierz, otaczają go objawy ogólnej serdeczności. W sklepie, w kolejce. Gdy wszedł jakiś żołnierz po papierosy, ludzie od razu rozstąpili się i puścili go pierwszego. Sklepikarz nie chciał od niego pieniędzy, dawał mu wszystko za darmo. Kto tylko był w sklepie, chciał mu coś kupić, coś ofiarować. Żołnierz był zażenowany i nie chciał nic przyjąć, ale bezskutecznie. Wpychano mu do kieszeni papierosy, czekoladę i wręcz proszono jako łaskę, żeby chciał przyjąć.
Legenda Westerplatte zaczęła się właściwie już pierwszego dnia wojny, bo przez pierwsze 7 dni kampanii wrześniowej codzienne komunikaty prasowe i radiowe mówiły o tym, że Westerplatte broni się jeszcze, Westerplatte broni się nadal. Natomiast komunikaty o kapitulacji Westerplatte, która miała miejsce 7 września, wszystkie polskie komunikaty mówiły o śmierci wszystkich obrońców. Ta legenda stawała się jeszcze większa. Nic dziwnego i absolutnie zrozumiałe, że w słynnym wierszu Gałczyńskiego wszyscy oni poszli czwórkami do nieba. Bo to nie była wizja poetycka, to był poetycki zapis ówczesnej rzeczywistości. Ten poetycki zapis, a pierwsze wiersze o Westerplatte ukazują się już 4 września, najlepiej oddaje głośny artykuł Westerplatte symbol Polski, ogłoszony w Kurierze Warszawskim. Jego autor, znany warszawski dziennikarz Stefan Kwaśniewski, poległ w walce 5 lat później, w Powstaniu Warszawskim. Legenda o Westerplatte trwała znacznie dłużej, ale najistotniejsze jest to, że legenda, mit, symbol Westerplatte stała się takim świętym, w najlepszym rozumieniu tego słowa, mitem założycielskim polskiego oporu od pierwszego do ostatniego dnia II wojny światowej. I takie miejsce Westerplatte zajmuje do dzisiaj.
Na obronie Warszawy to ja walczyłem dzień. I od razu zostałem ranny. O tu mi noga ścisnęli, bo była przecięta tętnica. To mi tu nogę ścisnęli kablem mocno tak przez spodnie i na ręce. I o tak było do szpitala.
Po południu, przystrojone gałązkami i chorągiewkami, niemieckie czołgi 4. Dywizji Pancernej triumfalnie wjeżdżają główną szosą na przedmieścia Warszawy. Operację obserwuje niemiecki dowódca armii generał Reinhardt. Natychmiast poleca nadać w świat meldunek o zajęciu stolicy niepokornego państwa. Ogłasza to niemieckie radio. Na hitlerowskie czołgi czeka jednak kompania przeciwpancerna 41. Pułku Piechoty, która skutecznie zatrzymuje pochód Niemców. Nocą artyleria najeźdźców ostrzeliwuje całe miasto. Zaczęło się oblężenie Warszawy.
Klopki Warszawą. Jak raz jak rzucili bombę o tak od naszego szpitala, przecież te dwie siostry skoczyły z drugiego piętra i zabiły się, bo się oberwało z klatkę schodową, a nie zapaliło. Panie, jak bombardowali, to nie daj Boże. To nie było tego. Bo jak zawyły syreny, to wszystko uciekało do schronu pod ziemię.
Armia Kraków, tocząc walki na przedpolu Lidy, przebija się pod Stopnicę i Pacanów. Niemcy łamią jednak polski opór na rzece, dochodząc od północy do Buska Zdroju, Stopnicy i Pacanowa. Na południu dochodzą do Rzeszowa i Mędrzechowa. Armia Lublin walczy pod Górą Kalwarią, a następnie pod Puławami, skutecznie odpierając nieprzyjaciela na linii środkowej Wisły. Późnym wieczorem do mostów pod Maciejowicami i Puławami docierają pierwsze oddziały z rozbitej armii Prusy. Na północy samodzielna grupa operacyjna Narew nadal utrzymuje rejon Suwałk, Augustowa, linię Biebrzy i rzeki Brok. Niemcy podchodzą pod Osowiec i zajmują Ostrów Mazowiecką. Trwa obrona Łomży i Nowogrodu, który zostanie zdobyty przez Niemców w nocy. Na rozkaz naczelnego wodza obrońcy Augustowa i Osowca mają się wycofać koleją na południe kraju. Żołnierze niechętnie opuszczają swoje pozycje.
Jesteśmy w Wejherowie. Tu i na przedpolach Gdyni toczą się ciężkie walki. Niemcy zdobywają Sobieszyn. Do pułkownika Dąbka zgłasza się grupa ochotników z prośbą o broń, ale tej brakuje nawet dla żołnierzy. Polacy postanawiają zdobyć ją sami. Powstaje osławiony batalion gdyńskich kosynierów, po wojnie ochrzczony Czerwonym. Ochotnicy, idąc za oddziałami, zbierają porozrzucaną broń po zabitych i rannych żołnierzach, a w ostateczności atakują kosami, budząc w szeregach nieprzyjaciela przerażenie i grozę. Szczególnie wsławia się jeden z marynarzy, który sieje spustoszenie w niemieckich okopach brzytwą.
Nadleciał samolot. Nisko, tak nisko, że właściwie zdawało się, że kosi podwoziem czubki drzew. No i zaczął strzelać.
Radio Warszawa podaje wiadomość o tworzeniu w mieście ochotniczych batalionów. W ciągu godziny zgłasza się kilka tysięcy kandydatów. Marszałek Rydz-Śmigły powierza dowództwo nad wojskami w Warszawie, Modlinie i okolicach generałowi Rumlowi, który wsławił się ucieczką z pola walki. Przeciwko tej decyzji protestują oficerowie. Bezskutecznie. W marsylskim porcie, zgodnie z polsko-francuską umową, rozpoczyna się ładowanie statków z pomocą wojskową, która ma przez Morze Śródziemne i Czarne oraz Rumunię dotrzeć do Polski. Transport, w którym są m.in. czołgi i haubice, nigdy jednak nie opuści francuskiego portu. Tego samego dnia Francuzi decydują także, że nie wyślą już do Polski jakichkolwiek jednostek lotniczych.
Przekraczał tą drogę w tą i z powrotem, w tą i z powrotem. Pilot kładł na bok samolot. On wtedy miał bardzo ułatwione strzelanie z niskiego pułapu przecież i walił po tym wojsku. Ale wojsko zaprawione już, wytrenowane wieloma takimi przypadkami przecież z poprzednich dni wojny, wsiąkało błyskawicznie w lizjerę lasu i palba. Piekielna palba. Wszystko strzelało. I on dostał, niewątpliwie dostał, dlatego że poszedł taką piką, ostrą piką do góry. On dostał postrzał i trzymając drążek sterowniczy, odrzuciło go w tył.
Oddziały armii Prusy toczą ciężkie boje pod Iłżą i Szydłowcem. Niemieckie kolumny, nacierając na Radom przez Iłżę, starają się odciąć Polakom drogi odwrotu w kierunku Wisły. Miasta i okolic bronią dwie polskie dywizje. Niemcy trzykrotnie nacierają i trzykrotnie muszą uciekać w ogniu polskiej obrony. Polacy są jednak za słabi, aby przełamać pozycję nieprzyjaciela. W ciągu dnia w okolicach Zwolenia batalion 74. Pułku Piechoty przez godzinę blokuje drogę niemieckiej zmotoryzowanej dywizji podpułkownika Weisela, zadając jej ciężkie straty.
Po wyczerpaniu amunicji i śmierci dowódców część polskich żołnierzy poddaje się. 150 z nich Niemcy nakazują zdjąć kurtki mundurowe, oddać nieśmiertelniki i jako partyzantów mordują ich w lesie ciepielowskim.
Otoczyliśmy całą szpicę taką niemiecką na motocyklach, które jechały na dekawki 250 z koszem i solowe. No, zdobyliśmy wtedy wszystkie te motocykle, wszystkich Niemców wzięliśmy do niewoli. Bardzo dużo też ich zginęło. Po zdobyciu ja jeździłem trochę na tym motocykle, na motorze. Miałem takie różne przygody, bo to w płaszczu niemieckim, w hełmie niemieckim, jako Niemiec jeździłem sprawdzić, jak daleko są Niemcy. No i kiedyś za zakrętu wyjeżdżam, a tu są czołgi i tankietki niemieckie stoją. Więc ja zawróciłem, wtedy Niemcy puścili po mnie ogień karabinów maszynowych, ale ja dzięki temu, że był rów obok, tym rowem przytulony do motocykla, szczęśliwie wróciłem na nasze pozycje, a tylko motocykl dostał postrzelany, był przebite opony i już musiałem go oddać.
Z zachodu w kierunku Warszawy spływają rozbite oddziały Armii Pomorze oraz nienaruszona Armia Poznań, cofająca się na rozkaz naczelnego wodza. Obie armie mają wziąć udział w kontrofensywie znad Bzury. Ich oddziały znajdują się tego dnia w trójkącie Łęczyca, Włocławek, Płock. Po równoległych drogach wiodących do Warszawy poruszają się jednocześnie dwie armie niemieckie. Generał Armii Poznań Kutrzeba, któremu podporządkowano rozbite oddziały Armii Pomorze, uznał, że najwyższy czas zaatakować, bo inaczej posuwający się znacznie szybciej Niemcy dotrą do Warszawy przed nim. Postanawia zaatakować odkryte skrzydło maszerujących na stolicę hitlerowców pomiędzy Łęczycą i Piątkiem. Armia Poznań przegrupowuje się na pozycje wyjściowe. W sztabie naczelnego wodza akceptują plan ataku generała Kutrzeby. Rozkaz Słońce wschodzi, przekazujący zgodę, zostaje nadany razem z poleceniem odwrotu pozostałych sił polskich do Małopolski Wschodniej.
Ósmego dnia wojny oddziały niemieckie podeszły pod Warszawę. Czwarta Dywizja Pancerna zajęła Okęcie i Włochy, a pierwsza Dywizja Pancerna Górę Kalwarię. Pierwszy oficjalny niemiecki komunikat o zdobyciu stolicy Polski, wypuszczony w świat właśnie tego dnia, świadczył o tym, jak bardzo Niemcom się śpieszyło, jak bardzo im zależało na takim sukcesie. A tymczasem obrona Warszawy się zaczynała. Będzie trwała 20 dni. Właśnie tego dnia dowódca jej obrony, generał Czuma, mianował komisarzem cywilnym przy dowództwie obrony Warszawy Stefana Starzyńskiego. Bohaterski prezydent miasta stołecznego Warszawa, Stefan Starzyński, staje się symbolem i obrony Warszawy, i kampanii wrześniowej, i całej polskiej II wojny światowej.
Takim samym symbolem staje się Warszawa, która zaczyna sobie zasługiwać na miano zbiorowego żołnierza, tak jak kiedyś Lwów za swoją obronę w 18 roku. Symbolem stają się także nazwy ulic. Następnego dnia elitarna niemiecka 4. Dywizja Pancerna traci na Opaczewskiej i Grójeckiej 45 czołgów. Jan Janiczek napisze później: ja, pani Opaczewska, bronię dziś Warszawy. Nazwy ulic, święte nazwy ulic, po raz pierwszy trafiają na karty historii Polski.